Siema, lecimy, lecimy, Admiros.
Siema, lecimy szybko, bo ja, ja dosłownie nie ukończyłem Doorsów do tej pory.
No.
Było parę streamów, co ciekawe. Na TikToku nawet robiłem i nie dałem rady. Z Chuckenem nie dałem rady, to jest, jesteś Flothar moją jedyną nadzieją na ukończenie Doorsów.
Bo... <laughs> Ponieważ, nie wiem, czy widzowie wiedzą, ale ja ukończyłem Doorsy, więc no, tym bardziej jestem dla Admirosa takim drogowskazem, mam nadzieję przynajmniej.
No właśnie.
Co się dzieje?
Ja dam sobie, muszę sobie dać głośniej, wiesz, żeby słyszeć to wszystko, bo ja miałem jakoś takie przyciszone.
Tak, tak, tak.
Dobra.
Ja też sobie dałem głośniej, żeby słyszeć właśnie te wszystkie...
sto drzwi. sto drzwi, Flothar. Musimy.
No.
Nie ma innej opcji. Tak więc...
Po prostu, to dzisiaj to jest, to jest to, po prostu. Jeżeli tego nie zrobimy, to Admiros już się nie masz co pokazywać i deszcz pada.
Mhm. Nie, to deszcz, to deszcz, to deszcz.
Się przestraszyłem.
Nie, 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 nie się nie pokazuje. Widzowie, zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu e, hashtag Flothar i wbijajcie na kanał Flothara, a łapek w górę to dziesięć tysięcy musicie zostawić, bo niedługo update do Doorsów, który na pewno będzie ogrywany. To tyle, co chciałem powiedzieć.
I powiedz mi, czy w następnej, czy już wiadomo, że w następnej aktualizacji Doorsów będzie na przykład sto pokojów kolejnych?
No. Mm.
Y
Ale jest jedna szafa.
no właśnie.
Ale...
To jest. Admiros!
Przeniosło mnie!
Mnie też!
Ale...
Co się stało?
Halt! Halt nas goni! Halt! Flothar, halt, halt!
Żyjesz?
Na trzecich drzwiach, czy tam piątych halt!
Żyjesz czy nie żyjesz? Ja pierdzielę, co to się stało?
Żyję, żyję, żyję. Bo musisz się obracać przy nim.
Ale właśnie ja się obróciłem i tyłem szedłem i mnie zaatakował.
A, bo musisz się o, inaczej obrócić, bo zmieniać kierunek musisz.
<laughs> Co to znaczy?
Raz w lewo iść, jak ci się ekran zamarzy, a raz do tyłu, do przodu.
Okej. Kurde, a mogę się jakoś zrespić?
No.
Mogę.
Możesz, za Robuxy. A masz jakieś Robuxy?
No to wydam, wydam, wydam Robuxy. Dzisiaj jest specjalny dzień, dlatego wydam Robuxy.
Oh my god.
Ja normalnie widzowie nie wydaję Robuxów w tej grze.
Mm.
Dobra, zobaczymy. Instant.
Dobra, wyszedłem, wyszedłem.
Ja też już jestem.
Siema. O!
Ale czekaj, bo wiesz co, ja spanikowałem, bo tam była jedna szafa.
Czekaj. Ja też, ale bo to było zrobione tak, że coś się miało pojawić, event, czyli miał się pojawić halt, ale była jedna szafa i nas teleportowało z tego pokoju. Dziewiąte drzwi halt. Co?
No, to jest... Może był jakiś update. Może coś tam zmienili.
Nie wiem, ja widziałem, że był jakiś w październiku update, ale bardzo niewielki. A kolejny update, jaki ma być, to ma być teraz, że mają dodać nowe rzeczy, a dopiero później yy, więcej pięter.
Dobra, dobra, no to czekamy na update'ik.
Tyle wiem. No oczywiście.
Także widzowie, subskrybujcie, żeby nie przegapić oczywiście odcinka, bo pewnie Admiros y, godzinę po... Co?
Nic, po prostu się boję.
No <laughs> i się śmiejesz, ja myślałem, że się ze mnie śmiejesz i mi się tak smutno zrobiło.
Nie wiem, nie, nie, nie.
Dobra, klucz, a nie, klucz.
Ja to po prostu, ja to po prostu, ale na dziewiątych drzwiach halt, to ja myślałem, że on jest na siedemdziesiątych może się pojawić.
No.
No normalnie.
Ja, a wiesz, że jeżeli coś się wydarzy, miejmy nadzieję, że się nie wydarzy, no.
No wiem, to ciebie nie będzie. To lepiej, żeby mi się wydarzyło.
Ej, czekaj, musimy sprawdzać, tak? Wszystkie narożniki i tak dalej. Nie, musi, jak, jak jest takie, takie, taki dźwięk, to wtedy on gdzieś jest w pomieszczeniu.
Y... Y... Y, tak, tak, jak jest ciemno, to może być, jak będzie psyknięcie, to znaczy, że, że jest ten, Screech się przyczepił. I lepiej rozejrzyj się tak, wiesz, dookoła, czy gdzieś ci nie siedzi.
Dobra, dobra, to musimy się...
O jest.
Okej, no na razie go nie widzę. Oj.
Mrygło.
Szybko, szybko.
Idzie.
Szafa, szafa, szafa.
I szafa.
Szafa, szafa, szafa.
Szafa?
Yy, to jest zwykły, to jest zwykły, to jest ten, rush, rush.
Jest, żyje. No. Ale powiem ci, słyszałem tak ledwo, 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 tak, co mówię, coś tam w tle jest.
Mamy bardzo złe R N G.
Mamy bardzo złe. Nie, no to musiał być jakiś update, kurde, który popsuł R N G.
Dobra.
Może za dużo ludzi kończyło grę i wiesz, utrudnili ją?
Nie wiem, nie wiem. O, jest kluczyk, mamy, dobra.
No dobra, weź kluczyk.
Ja się bardzo stresuję, powiem ci szczerze, <laughs> bo tutaj...
No, ja, wiesz, na początku powiedziałeś, dzisiaj przechodzimy, nie? A ja tutaj na...
Tak, ale jakby, bo ja wiem, że my przejdziemy, bo innej opcji nie widzę tutaj. To się musi wydarzyć, tak?
Okej, okej, no. Czekaj, wezmę sobie tutaj to, sprawdzę.
Dobra.
Ale no, je, mi raz się udało przejść Doorsy.
Pyk. Jest.
I...
Mi ani razu. Ja z Chuckenem jak grałem, to Chucken ukończył, mi się nie udało, a później chyba miałem trzy live'y na TikToku z Doorsów i za każdym razem odpadłem.
Mhm. A na którym, do jakiego pomieszczenia?
Na setnym, na setnym.
Na setnym?
Tak, no bo moim problemem był...
E, nic, nieważne.
Nie rób tak.
<laughs>
Ogólnie, ogólnie wiesz, nie wiem czy wiesz, ale jest coś takiego bardzo rzadko może się pojawić w szafie.
No.
Jack. I to jest taki jumpscare z szafy.
Okej. To nawet nie wiedziałem.
No.
Ale jest ciemno.
O, mroczne pomieszczenie.
A, bo ja, bo ja w ogóle kupiłem przedmioty i je straciłem. Także...
A to mogłeś się podnieść, bo one tam leżały pewnie.
A. Ps, ps, psy, psy zrobił psyk. Jest, jest na ścianie.
Obracaj się!
Widziałem go. No dobrze, rozejrzałem się.
Dobra, dobra. Okej, okej.
Widzisz? Mistrz.
Bardzo dobrze. Y, musimy zejść na dół i pociągnąć wajchę.
No. Tak, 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 tak. O, spokojnie, no.
No, wszystko jest pod kontrolą. Dobra, jest wajcha. Dobrze się trafiło.
Okej, wezmę ją. Nie ma tutaj żadnego... Screech on się nazywa, tak?
Mhm, mhm.
Ten, ten, ten.
Y, tak, Screech, Screech, jak najbardziej.
Okej.
No, no, no.
Okay. Wiesz, mimo tego, że przeszedłem, to no ja już to robiłem tak dawno, że zapomniałem.
No nie da się wszystkich zapamiętać, tak?
No.
No. Ja rozumiem.
Cisza. Nic tutaj nie ma.
Nie ma, nie ma, nie ma.
Najbardziej się obawiam tego, co się teleportuje.
Który to jest?
O, yy, znaczy, co nas teleportuje. Do tego właśnie, co nie, nie można na niego patrzeć.
A, yy, halt, halta, halta.
No, halt.
Dobra, dobra. Ja tak speedrunuję trochę, może nie powinienem. Dobra, nie mrygło.
No, ja też się rozglądam.
Przeszukajmy szafki.
Tak, tak, może jakieś coś przydatnego będzie tutaj.
No, możliwe. Na razie monety dostaję.
Mm.
Monety się przydają, bo też jakby ten up...
O! Pająk, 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 pająk.
Timothy. On się nazywa Timothy jak coś.
Ja kompletnie się tego nie spo...
<laughs>
Tak nawet w jednym procencie byłem tak wyluzowany.
No, no, bo on tak właśnie robi, ten pajączek malutki.
Uff.
Dobra, chodźmy dalej.
O, jejku, ja przepraszam. Y Idzie.
Mrygło, mrygło. Biegnie. Ja biorę drugą szafę. Skakuj.
Okej, biorę tam.
Uwaga.
No, jest.
Yy, dobra, zwykły, rush. Wychodzimy.
No, bo on ja, ja chyba będzie miał inny kolor, to znaczy, że jest ten...
Yy, jak zielony będzie ambush, to musimy trzy razy.
O nie, Admiros, ja tego nie lubię.
Wejść, wyjść, wejść, wyjść. Musisz. Jakby drzwi po prostu wybierasz.
O, dobra, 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 dobra.
No, no musisz.
Oby się tutaj nic nie wydarzyło.
<laughs> Ja się boję, jestem tak zestresowany jak nigdy.
Ja tak samo jestem zestresowany, bo chciałbym, żeby...
Obiecałem, ja obiecałem, że przejdziemy.
No właśnie.
O, patrz, to jest maszyna.
A.
Dzisiaj nie przejdziemy tej gry. Żegnajcie.
Okej, <laughs> nie, niezła wiadomość zostawiona. Dobra, tutaj coś jest?
No, dobra.
Nie, nic.
dwudzieste siódme. A ja cię zostawiam w tyle, dobra, już, już nie, już nie.
Oho, a na... Nie, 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 sobie tylko się rozejrzałem.
Okej, psyknięcie.
Właśnie nie, nie było nic.
Nie ma? Są drzwi.
O! Ktoś puka.
Tak, tak, tak. A to tylko jest, to jest ambient, to nic nie robi.
A... Ambient, dobra, dobra, ale czekaj, a!
Ej, kratka, kratka wentylacyjna, chodź. O, dobra, idziesz.
Nie lubię takich tych. Tutaj w kratce nic nie wyskoczy.
No, a tu nic nie wyskakuje. Nie, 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 ale czasem trzeba się przed rashem chować w takiej kratce. Dobra.
Okej, chyba tutaj, nie?
Jest większa szansa, że... Jezu!
Czemu to jest tak ciemno?
Nie wiem, że w ciemnych pomieszczeniach może ci się przyczepić Seek, Screech.
No właśnie, ja cały czas się rozglądam teraz.
Mhm. Dobra, jak znajdziemy...
A ja mam w ogóle tę zapalniczkę mam, której nie używam jeszcze.
Ja też, ja, ja... A tu są drzwi, dobra, siema.
No, tu są, tu, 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 tu.
Psykło mi!
A?
Mam cię! O!
A, dobrze.
O, myślałem, że to ty psyknąłeś tak przez chwilę, ale mówię, nie, nie trollowałby na pewno.
Ja... Nie, nie, <laughs> nie, nie trolujemy. Tutaj bez trollingu. O, y, oczy, oczy, no właśnie, oczy, oczy.
O, dobra. Tu już nic nie wyskoczy jak oczka. Jak oczka to już się nic nie dzieje. Możemy sobie na luzaku iść.
<laughs> A to za chwilę Halt się pojawi i no, i nas teleportuje.
Mm, nie, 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 już nie ma, już nie ma.
Dobra, oczka są i teraz, kurde.
Patrzę, czy włączyłem nagrywanie, miałem takie, czyżby nie?
Ty, nie włączyłem nagrywania.
O!
Admiros, pamiętaj, jeżeli mi się nie uda, ty musisz, musisz po prostu to przejść.
No spróbuję.
E, czekaj, nie powinno być...
Spróbuję.
O, o dobra, tak, okej.
No, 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 jest, jest, jest dobrze.
No właśnie. Mówię, czemu to się jeszcze nie aktywowało?
Dobra, skupmy się.
Dobra, let's go.
Dobra. Let's go. Kucnij. Ale pościg. Teraz tu.
Okej.
Jak może ja pierwszy będę biegł?
Dobra, shiftem się nie sprintuje.
Nie, nie, nie. Lewo.
Lewo.
Okej.
Dobra. Y, pro...
Lewo.
Lewo?
Lewo, lewo, lewo.
O kurde, koniec.
No nie gadaj. Da się, da się. To nie jest takie trudne.
Nie no, ja wiem, że nie jest. Ła! Ła, ła, połowę H P mam.
Żyję. Żyję. A ty?
Ty, no ty te, też żyję, też żyję.
O, dobra, dobra. Uff.
O! Czy H P tu się będzie odnawiało?
Połowę H P. Yy, plasterek musisz znaleźć w szufladzie, wtedy się odnowi.
No kurde. Bo mam połowę zdrowia, więc
No. Niedobrze.
bardzo nie chciałbym, żeby coś mi się tutaj stało.
Okej. Okay. Oj.
Ej, krata, krata, krata.
Krata znowu?
No.
Ojej.
Nie pamiętam, kiedy ostatni raz miałem dwie kraty. Ej, jest Screech.
Nie. Screech?
No, zaatakował mnie.
Przyczepił ci się?
Za, tak, tak, tak. Zaatakował mnie, mam z pięć procent H P.
Mhm. O nie.
Zobacz, czy jest tutaj.
Nie ma już nic, nie ma. Bo jakby jak już go miałeś, to już nie będziesz go miał w tym pomie...
Nie ma? Okej.
Nie patrz tam, nie patrz tam!
Dobra.
Tyłem, tyłem, tyłem.
Tyłem?
Tyłem. I bokiem musisz to ominąć, tak żeby na to nie patrzeć, bo to są oczka.
Ja, Admiros jest... Ale prawą, prawą stroną czy lewą?
Yy, ja idę lewą, ja idę lewą.
Tyłem jak idę, to... Dobra, to... Yy...
I cały czas tyłem.
O!
You can do it, you can do it.
Dobra, zrobiłem to.
<laughs> Okej. Mamy najgorsze R N G, jakie się da.
Tak!
Same najgorsze, pod wszystkie mieliśmy już.
No, na, gramy po prostu na...
Oprócz jeszcze teraz brakuje jeszcze ambusza do kolekcji.
Na najtrudniejszym poziomie trudności gramy, Admiros.
No chyba tak. Dobra, sprawdź szuflady.
No, ultra hard. Ja muszę mieć plasterek, bo naprawdę jeden screech i yy, przygoda mi się kończy.
No. Nie ma plasterka. Coś puka, czekaj.
Kurde, no, ktoś puka.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma.
Dobra, tu są drzwi roz...
O!
Co?
Dobra, ja miałem screecha. Przyczepił. No, no. Co tu się dzieje?
No, to jest naprawdę najgorsze R N G.
Dobra.
Dobra, plasterek, plasterek.
Dwa razy go miałem.
Naprawdę?
Tak, znowu miałem psyknięcie. To jest aż niemożliwe.
Dobra. Wyjdźmy z tego pomieszczenia, Admiros.
Chodźmy, chodźmy. czterdzieści cztery.
Wyjdź, no, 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 no. Bo to jest przesada.
Ach, mówię ci, brakuje nam tylko jeszcze ambusza do kolekcji.
<laughs> Żeby było wszystko. Okej.
Dobra. Okej. Jesteśmy w połowie drogi.
Ambush to jest ten, co dwa razy, czy to...
Migło.
Mhm. Idzie.
Poczekaj chwilę.
A, jest, jest, jest. I...
Dobra, wchodzę. Okej, zwykły, zwykły, zwykły.
Nie, to jest zwykłe. O.
Wchodzimy. Ja.
Co tu się dzieje?
Naprawdę, nigdy tylu nie miałem naraz.
No, to jest tak intensywna rozgrywka od samego...
Dobra. O!
Ej, psyk, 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 nie psykaj.
Psyk, psyk.
I co mam zrobić? Rozglądam się.
Patrz, rozglądaj się na wszystkie strony, aż go znajdziesz i popatrz na niego.
Dobra.
Ja też? What the hell? Dobra, ja nic...
No problem jest taki, że ja się wszędzie rozglądam i nie widzę go.
To mi psyknęło może. O, krata jest.
Dobra, szybko do kraty.
Jak ci, jak rozglądasz się długo i ci go nie widzisz, to on cię i tak po jakimś czasie... Nie...
To?
Miałem znowu! Screecha. Kolejny raz.
Teraz tutaj?
Tak.
I ja, dobra.
Nie wiem, ja nie wiem.
O!
Okej, dobra.
Dobra, to jest tu. Oh. No damy radę.
<laughs> Ten odcinek przejdzie do historii.
No tak.
Dobra. Yy, bardzo musimy się skradać.
Mhm. Ja wiem, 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 wiem. Tylko że no nie czuję się pewnie, powiem wprost.
Na kucka. Ja też nie czuję się pewnie, powiem ci szczerze.
Kompletnie.
Ale to nie jest trudne, bo jest nas dwójka.
No. Ja pójdę po prostu do... Jest, mam książkę.
Dobra. Wiesz co, ja pójdę na drugą stronę może.
Okej. Okay. Nie pamię... I szczerze, ja nie pamiętam, jaką on miał trasę.
Yy, no taką dziwną.
No właśnie. Tyle to wiem.
Ja ostatnio miałem tutaj tak zepsute, że nie mogłem podnieść dziennika pokazującego, w jakiej kolejności trzeba klepać. Idzie, idzie, idzie.
Idzie do nas?
Do mnie, do nas idzie.
Dobra.
On tu idzie.
No właśnie, ale on tutaj nie szedł.
Nie!
On...
Zawrócił, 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 zawrócił. Okej, okej. Nie ruszaj się, nie ruszaj się.
Dobra.
Co się dzieje w ogóle?
Co to ma być?
To jest, to jest jakieś chore. Dobra, poszedł sobie.
Nie, musiało być...
Okej.
O, mam zapalniczkę.
Zbierz sobie na spokojnie.
No.
Ja raz miałem, że on stał mi tu na biurku przez chwilę. Masz kodzik?
Mam, mam, mam.
Dobra, działa ci?
Yy, znaczy, yy, tak, yy, no weź sobie tą kartkę.
Dobra. Znaczy ja, ty ją...
Okej.
Ty ją...
Okay. A ty nie możesz podnieść?
Nie wiem, nie chcę jej podnosić, chcę książki na razie.
Bo... Okej, bo <laughs> muszę sobie przypomnieć, czy dobrze wiem, jaki jest kod.
No.
Dobra. Ojdzie.
Nie ruszaj się. On tu nie przyjdzie, on tu nie przyjdzie.
No. A musimy iść na drugą stronę, Admiros.
Ja. Tak. I na górę. Co najgorsze.
Mhm. Może ja będę na górze siedział, a ty będziesz na dole.
A na górze też są książki, wiesz?
Wiem, no właśnie.
Nie ruszaj się.
Dlatego chciałem iść na górę.
Ej, co on robi?
No nie wiem. Co tu się dzieje?
Nie wiem, nie wiem. Dobra, ja idę na górę.
Nie, ja chcę iść na górę, bo ja znam...
Dobra, to ty idź na górę, ty idź na górę, idź na górę, idź na górę.
Dobra.
Teraz masz okazję. To lepszej okazji nie będziesz miał, bo poszedł sobie daleko. Jest, jest daleko i wraca tu. Dobra, oby poszedł na górę, oby poszedł na górę.
Dobra. Jak będziesz szedł na górę, mów.
Za kanapą na górze możesz się chować, to ważne.
Wiem, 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 ja z, dokładnie znam to.
Dobra, idzie, jest na górze, jest na górze. Ja przeszukuję książki.
Mam y, kodzik. Mam, no, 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 kolejny, to kolejny.
Kodzik? A kolejny ten. Mam książek. O, jest książka.
Dobra, idzie do mnie. To jest tak, kod jest
Fałszywa. O nie.
coś tam zero.
Też musisz uważać, bo on słyszy, jak wpisujesz kod. Mam książkę.
Aha, wiem, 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 wiem.
X siedem.
X siedem, dobra, czyli będzie jakaś liczba zero siedem zero.
Tak. Aha.
Idę sprawdzić, czy są... O, jest, ko- mam kolejną.
Idzie do mnie, idzie do mnie.
Dobra. Nie, to nie jest książka, to jest fejkowa. Mam kolejną.
Dobra, poszedł, idzie do ciebie, idzie do ciebie, uważaj.
cztery zero, czekaj, czekaj, czy już mamy kod cały?
Mamy bardzo dużo.
Ym, to jest tak. cztery zero siedem zero cztery zero siedem zero i nie, musimy mieć jeszcze koło.
Mam kwadrat.
Okrąg. O, no to prawie, <laughs> prawie to, to, czego Admiros potrzebujemy.
No.
On już tam zszedł do ciebie, nie?
Tak jest przy mnie.
Okej, no i super. I to mi się podoba. I tak jak mogę grać. Dobra, ostatnia książka.
Niestety, ale jest bardzo blisko.
Mhm. Problem jest taki, że ja nie mam tutaj żadnych książek już.
Pewnie u mnie się zrespiła.
No, potrzebujemy koło, tylko tyle. cztery zero siedem zero.
Okej, a nie możesz zgadnąć?
No, bo będziemy mieli dziewięć prób.
Aha. No tak, w sumie. Dobra, jest na górze trochę.
Jest? I schodzi?
Schodzi, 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 zszedł. Możesz się tam rozejrzeć. Ja też nie widzę u siebie książki.
Jest jeszcze jedna strona, której nie sprawdziłem.
Nie, tutaj nie, tutaj też nie ma.
Wraca, wraca, wraca. Nie, znowu wraca.
Wraca do mnie.
Wraca. Możesz spra- Nie, teraz wraca do ciebie trochę. Tak, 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 poszedł do ciebie.
Cztery. Dobra, wpisałem pierwszą cyfrę. <laughs>
Dobra, uciekaj, uciekaj.
Powoli, powoli, wiesz, próbuję, nie?
No, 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 no.
Okej, kurde, no będziesz musiał sprawdzić te książki w takim razie.
Sprawdzam, sprawdzam, wiesz, jakby przeszedłem teraz na inną część tego dziwnego miejsca i sprawdzam to najbardziej prawdopodobne teraz.
Ej, Admiros, on obok mnie jest, dosłownie obok mnie.
No wiem, chowaj się tam.
Ale ja właśnie byłem schowany, on stanął sobie.
Tako?
No on po prostu stanął nade mną i patrzy na mnie. Ja mówię, gościu, co ty robisz?
Dobra, poszedł sobie, poszedł. Kurczę, nie ma książek.
No właśnie.
Wraca, wraca.
Ty, on na mnie jest sfokusowany.
Tak?
I, no, bo ja sobie stoję tutaj. Patrz, Admiros, możesz szukać, bo on co chwilę gubi agro.
Okej, dziwne.
Zbagowałem go.
No to nie bardzo mogę szukać.
Patrz, papa, i znowu w moją stronę biegnie.
Aha. Dobra, to ja się tu rozglądam.
O, chodź, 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 byku, byku. No i teraz idzie w moją stronę.
Aha.
Potrzebujemy jednej książki, Admiros.
Wiesz, że ona może być na górze, albo gdzieś, nie wiem gdzie.
Ty, może jest ona u mnie, ja jej nawet nie widzę.
<laughs> Albo jest u mnie i ja jej nie widzę, też jest taka opcja.
To by... No. I widzowie już pięćset razy ją widzieli, wiesz, na odcinku. I tak, Admiros, jak mogłeś tego...
No.
Yy, idzie do ciebie.
Niestety tak.
cztery, zero, siedem, zero.
O...
Dobra, ostatnia liczba.
To spróbuj wpisać jakąś, nie wiem, którąś z tych, która nie jest z tych liczb, które mamy podane.
No to będzie...
Czyli trzy zero na trzy zero siedem dwa cztery sześć, żebyś tych nie wpisywał.
Mhm.
Bo ja nie widzę tej książki, przysięgam.
No to ósemka, dziewiątka, jedynka.
Jest tam chyba u ciebie.
No jest, jest, jest. Ja go słyszę.
Dobrze.
Jak sobie chodzi.
Ja tu się rozglądam.
Powolutku, powolutku.
Nie widzę.
Dobra, cztery. Okej, próbuj, Admiros.
Próbuj, próbuj, jest u mnie.
Kurde. cztery, zero.
Co jest z tymi książkami? Naprawdę nie widzę żadnej. Może ona jest na górze?
O, jestem chyba martwy.
Nie, idzie, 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 idzie do ciebie, idzie. Możesz uciekać, uciekaj, uciekaj.
Ja stałem przy kodzie, wiesz?
No wiem, wiem, ja ci...
I dwie cyfry wpisałem, dwie cyfry sprawdziłem, jedynkę i dwójkę.
Dobra, to jak zejdzie na dół, to sprawdzisz kolejne.
No.
A jest na górze, ja tu szukam książki.
<laughs> Nie sądziłem, że...
Pewnie już ją widziałem ze sto razy.
Uff. Ja może... Nie no, ostatniej nie ma na górze, no to jest niemożliwe.
Nie wiem. Wiesz co, ja pójdę na górę. Ja, ja pójdę na górę. Tak zrobię.
Dobra.
Dobra, chyba mogę iść na górę.
cztery, zero, siedem, zero, trzy.
Idę na górę, idę na górę.
Nie. cztery, zero, siedem, zero, cztery. Nie. Dobra.
Będzie wracał, będzie wracał.
A, widzę, widzę. Jeszcze się rozglądam, czy książki... Ej, no jeżeli ta książka jest gdzieś tutaj.
<laughs> Chowaj się.
O, ty, czekaj, ty tutaj też.
Siema, no ja już tu jestem, <laughs> ja już tu jestem.
<laughs> Dobra, a nie widziałeś po drodze książki?
Okej. Okay. Szukałem, szukałem.
Uważaj, uważaj, Admiros, bo on tutaj normalnie stawał nade mną.
Ale nie ma go teraz.
Okej.
Jest na dole.
No jest na dole.
Nie ma książki, nie ma tej... Tu jest? No nie ma.
Cztery.
Ona gdzieś musi, ja ją musiałem przeoczyć na pewno. Idzie, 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 cofaj, cofaj.
O, idzie. Idę, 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 idę. Dobra, jestem.
I, ile sprawdziłeś liczb?
Yy, czekaj, yy, cztery, cztery.
Cztery, dobra, dobra, dobra.
No, na czwórce skończyłem. Teraz piątkę będę chciał.
Dobra, dobra. To jak pójdzie, to piątkę sprawdzam.
Nie, no bo na pewno to jest Admiros. Ty masz kartkę z kodem?
Nie mam.
O kurde, to wszystko, <laughs> wszystko zależy ode mnie.
Aha!
Dobra, cztery. Mhm. Tak, zero, bo ty znalazłeś. Później krzyżyk siedem. Gwiazdkę ja mam zero i koło. No to cztery, zero, siedem, zero, pięć.
Nie ma. Wraca.
O kurde. Daj nam spokój już.
No. No.
Ej, zastanawiam się, gdzie była ta ostatnia książka.
Nie wiem, pewnie na, widzowie napiszą w komentarzu, na pewno.
Naprawdę, bo...
Oni powiedzą, Admiros mijałeś się w tej i w tej minucie, jestem pewien, bo ja przejrzałem wszystkie regały i jej nie widziałem.
No.
Oj.
No bo u mnie też raczej jej nie ma. Bo zobacz, widzisz, jak blisko on jest?
Tak, ale nie widzi nas za kanapą, więc dobrze.
No mój. No nie. Idzie sobie?
Y.
A, idzie, idzie.
Tak, poszedł sobie. Wraca. Nie, do, na dole jest, na dole jest. Spisuj na spokojnie.
cztery, zero, siedem, zero, pięć.
Ja cię będę informował.
Jest!
Jest?
Jest, jest.
Spadamy, spadamy. Otwieraj to, otwieraj to.
No, idziemy.
O!
O!
<laughs> Nie mam pojęcia gdzie.
Metodą prób i błędów, widzowie.
Dobra, spokojnie, bo to jest dopiero połowa.
No, ja wiem.
Yy...
Okej.
<laughs> Nie wiem, <laughs> się bardziej boję.
Okay. Aż mi... Wiesz, się teraz tak skupiłem, że zapomniałem mówić.
Okej. Obrazy, ale fajnie.
No, obrazy są...
Okej. O, chillera.
Są super.
Pyk. O nie, to nie tutaj.
No, to, to ja, ja mógłbym tylko takie, wiesz, pomieszczenia mieć.
Ja też, uwierz mi, ja też. Dobra.
Mm, dobra, bierzemy tu.
O.
I... A Rainbow Friends, jak już tak wiesz, mamy chwilkę przerwy, dostały jakiś update?
Mhm. Yy, nie, nic nie ma na razie, nic nie ma. Obie gry nie dostały update'u.
Bo to też było bardzo fajne.
Też było fajne, ale no właśnie pewnie pracują nad czymś większym, bo bardzo dobrze to zeszło i wszystkim się podobało, więc pewnie nie mam zapalniczki.
No. Ty powinieneś zrobić taką swoją grę, bo na pewno masz jakieś fajne pomysły.
Tak, pomysły są, oczywiście, ale kto zrobi grę?
No.
To jest problem, <laughs> bo to nie jest łatwe.
<laughs> No nie, nie, nie. Dobra, dźwignia jest potrzebna.
Mm.
Masz dźwignię?
Nie mam, szukam, ale jest bardzo ciemno, więc...
Już się nasłuchuję, czy psyknie, psyknięcia nie ma taktycznego jakiegoś.
O, mam.
Masz dźwignię?
No, i teraz musimy chyba wrócić, nie?
Ym, tak, na górę musimy wrócić. O, dobrze, masz światło, bo ja nic totalnie nie widzę.
Dobra. Nie, wiesz co, mam tak na wykończeniu, więc y, staram się oszczędzać.
Mhm. Dobra.
Y, mignęło.
Tak?
No. Jest, idzie.
Biegnie. Chowaj, chowaj się.
O, no, chowałem.
Zwykły, dobra.
Zwykły, zwykły.
Jaki to jest... Ja, ja nie wiem, to jest fart, to jest fart, że zwykły.
Okej.
Nie ma psykacza, nie ma.
No, nie ma, nie ma.
A ile masz życia?
Nie. Mam taki jedną trzecią.
Jedną trzecią, dobra. To jednego psykacza przeżyjesz pewnie.
I, no, jednego tylko, ale no, ja już jestem przygotowany, że ty będziesz raczej musiał to ukończyć.
No. No właśnie problem jest taki, że ja polegam na tej ostatniej misji, bo tam musisz yy, poczekać, wykonać minigierkę.
Mhm. To?
Wyko- nic, nic, nic się nie dzieje.
<laughs>
Wy- wykonać minigierkę i dopiero wtedy możesz wyjść i pójść do tego bezpiecznika i tam ustawiać. To jest ten problem. Że ja nie umiem, nie umiem po prostu.
Damy radę.
<laughs> O.
<laughs> Jakoś będziemy musieli... O nie, zapalniczka mi się skończyła.
Psykło mi. Dobra, mam.
Tak?
Okej, no, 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 spokojnie. Przyczepił mi się.
Ja myślałem, że leci ten Screech.
Dobra, dobra, sześćdziesiąt. Ej, fajne, fajne, te mi się podobają.
Cisza. No, na razie to pomieszczenia takie chillowe.
Lightowe, jakby się, może na początku, wiesz, już gra R N G wyczerpała, teraz tylko dobre rzeczy.
Mhm. Tak, tak.
Same dobre rzeczy.
Teraz same dobre pomieszczenia.
No.
Tutaj nic nie ma, jakaś latarka by się...
O.
O kurde, przestań.
A, to jest to pomieszczenie, dobra, dobra.
No.
Yy, tak, tędy się wchodzi.
Tak, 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 tak.
Biurko przeszukamy, bo tu mogą być cenne rzeczy, zawsze są cenne. Pieniążek. Pieniążek.
No pieniądze, no trochę... U, latarka jest. Weź latarkę.
Tak?
No, bierz, bierz, bierz.
Chcesz? No dobra, to ja wezmę.
Weź, tobie <laughs> bardziej się przyda i jest większa szansa, że tego użyjesz.
Ops. No właśnie, już zużyłem już trochę latarki, nie, na nie...
O!
Migło.
Migo.
Szybko, szybko, szybko.
Nie ma szaf.
Albo oczka.
Oczka, no.
Oczka, oczka. Chyba. Czekaj, bo może on tak długo biegnie.
Tak.
Nie, nie, nie.
Nie, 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 ale nie, nawet nie było szafy, żeby się schować. Więc to było...
Eee, tak, to był... Mignęło.
Mignęło?
Poczekaj, do szafy.
Idzie.
Tak.
A, jest, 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 jestem w szafie.
Dobra, ja też?
I zwykły? Zwykły.
Zwykły. O.
A, cały czas to zwykłe.
No.
R N G się wyczerpało.
Dobrze, dobrze.
E, szafy?
Szafy. Nie zaglądaj, bo tam może być Jack.
No. O, Jack Sparrow oczywiście.
Masz dwa procent szans na Jacka. Dobra, sześćdziesiąt.
Serio jest dwa procent? Czy tak sobie powiedziałeś?
No jakoś tak. Nie, nie, ja jak...
O!
Biegnie.
Aha. Jestem w szafie.
Ja też.
I... Zwykły.
Zwykły. A, dobrze.
Eee, zwyklaczki to tam.
Okej. No, no, no.
Ale lecimy jak burza teraz.
Tak, tak.
I teraz powinien, coś powinno na mnie wyskoczyć i no i powinno się zakończyć.
Jak burza. Nie, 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 teraz nie może. Dobra. Teraz speedrunujemy parę drzwi sobie, tak o.
O! Uff.
<laughs>
Ja, Admiros, jestem na jednego hitka.
No wiem, no wiem.
No, więc... Ej, to, to nie te... A, ja myślałem, że... Oj.
Y
Co jest?
Co to za dźwięk?
Słyszę...
E, ambush!
Idzie!
A! You died.
You died. Co tu się stało?
Jak nas po...
Ej.
Jak nas porobił. Nie wierzę w to.
Ale... Co to miało być?
No, no ambush, niespodziewajka.
Ale nie, rozumiesz, ja... On w sekundę był przy nas. Ja jeszcze yy, spoglądałem na te drzwi.
No.
I nie było go. Kurde!
No. A już ty...
Oh.
Oj, dobra, ja się o, ożywiłem się.
No, ożyw się, Admiros.
No ale co mi... Dobra, wrócę się po itemy.
A mogę ciebie obserwować? Mogę ciebie obserwować.
Możesz, możesz mnie obserwować. To musisz mi pomagać.
Przepraszam, widzowie. Przepraszam, że w tak głupi sposób.
<laughs> Żegnaj Flothar.
Czekaj, w, w jaki, y, jakie mogę...
Oh my god.
Sp- o, dobra, mam, chyba mogę ciebie teraz.
Dobrze idę, czy to jest... Czy nie idę do tyłu przypadkiem? Tak, do tyłu idę, dobra, dobra.
A mogę jakąś free kamerę mieć, żebym mógł mieć dookoła ciebie jakoś tak?
Yy, nie, nie. Czy możesz mnie obserwować?
No dobra, to będę...
Tak jakby.
No właśnie widzę, jak sobie biegniesz, jakbyś był na spacerku.
Ta, no to niezły spacerek.
<laughs> A nie w przerażającej takiej...
Ja nie wiem, czy na ostatnich drzwiach sobie poradzę. To jest ten problem.
Ech, poradzisz sobie. Ty sobie nie poradzisz?
Czekaj.
Bez przesady. A wiesz co? Ja sobie wezmę głośniej teraz grę zrobię, żebym słyszał może wcześniej niż ty.
Mignęło. Mhm. Dobra, dobra.
Może się uda.
Coś tupnęło. Nie, dobra, to ja, to ja.
Nie, może ambienty, ambienty.
No, no.
<laughs> Już paranoja jest.
Latarka.
Coś tupnęło, co tu miało być?
Dobra. Ja już nawet nie zbieram z szuflad, idę po prostu przed siebie.
No, idź, musisz, Admiros. To jest twoja chwila prawdy.
Dobra.
Oj, migło, ale oczka? Do szafy!
Do szafy, wiem, ale miałem jeszcze Screecha po drodze.
Nie, no niemożliwe to jest.
Możliwe, przysięgam.
Jakim, ej, jakim cudem?
Aż się tak wystraszyłem jak nigdy.
To jest, to jest, nie wiem, dziwne.
<laughs> Nie wiem, może tak zawsze by, by powinno być.
No i do tej pory mieliśmy mega szczęście.
Mm, no.
<laughs> Wszystko okej?
Tak, tak, wszystko okej. Wcale nie jest najgorsze R N G <laughs> możliwe, jakie się da.
Ale powiem ci, że jak już ym, mnie nie ma, to tak jakby lepiej się ogląda, powiem ci.
Mhm, tak.
No, zero strachu, bardziej mnie to wszystko teraz śmieszy.
Ja tutaj... No.
To, co się tutaj dzieje. Które, czekaj, które to jest pomieszczenie? Bo ja tak mam, mówię, kamerę dziwnie.
Mignęło. siedemdziesiąte dziewiąte.
Okej. Ostatnia prosta.
Wiesz co? Ja powiem tak. Mm, nie będę szukał klucza. Nie będę, nie będę, nie będę.
O!
Nie, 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 nie. Nara. Oczka! Dobra.
Oczka, ale o te oczka oznaczają, że będzie za chwilę pościg.
I tu też nie będę używał klucza.
<laughs> O!
Ja, ja już mam dość, naprawdę, ja mam dość tego R N G. Teraz jeszcze tylko pościg. Oh my god.
No, to musisz, musisz pościg. O, spokojnie, spokojnie.
O Boże.
No jeżeli Admiros teraz ci się nie uda,
Trzeba, tu nic nie widzę. O.
to słabo, bardzo słabo będzie.
No nie wiem, no, no będę musiał próbować, aż przejdę w końcu te doorsy, no innej opcji nie ma.
Ale że ty nie przeszedłeś jeszcze Doorsów, a ja, osoba, która wiesz, z Robloxem nie ma za dużo wspólnego.
No dobra, farta miałeś pewnie.
Tak? <laughs> Nie, tak naprawdę grałem na streamie i mi widzowie wszystko powiedzieli, co mam robić.
O. Tak?
O.
Dobra, biegnę, biegnę.
Biegnij, biegnij.
Y, środek.
Mhm. Ja nie, nawet ci nie mogę pomóc, bo ja widzę, mam dziwną kamerę po prostu.
Y, prawo. Ym, chyba środek. Oj nie, lewo. Oj, oj, oj.
Spokojnie, spokojnie.
Jest bardzo blisko. Nara!
To na czymś takim?
Tak, bo zrobiłem duże okrążenie i, i, i po prostu umarłem.
Ja.
I ja nigdy nie przejdę tych doorsów.